Mister Sim. Mister Hajs, to ja. Kocham was!
Ćwiczył pan?
Jak co dzień.
Rolę czy pan ćwiczył?
Jak co dzień.
A.
Pierwsza pożyczka do trzech tysięcy, R S O zero procent. Teraz wszystko razem.
R R R S O zero procent.
Eee,
R R R R R R do trzech tysięcy R.
po. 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 Pożyczka. Po. A za ile ta pożyczka? A za ile ta pożyczka? A za ile ta pożyczka? A za... A, nieźle. Halo! Mm. Hej! Halo! Mm. Halo! Hej! Halo! Mm. Halo! Hej! Mm. No nie. Ej, no zdecydujcie się, albo ja to gram, albo to coś.
Okej.
Mm. Vivus kropka p l. Weź to coś. Mm. Halo! Do trzech tysięcy złotych na L P L. Weź pierwszą pożyczkę do trzech tysięcy złotych na Vivus kropka p l. R R S O zero procent. Vivus kropka p l.
Gdzie mister Hajs?
Jestem, jestem! Nie kocham was!
Stylistka.
Poczekaj, dziewczyno.
Gotowy?
Nie.
Okej.
Hmm.
No i?
Mm.
I R S O zero procent.
A co pan tam ma?
Nic. Co, coś mi się tam przykleiło.